Cześć, witajcie. Nadszedł ten czas, by zbudować S M czterdzieści dwa, a dokładniej to sześć D G, czyli S M czterdzieści dwa modernizacji Newaga, model pociągu, który czeka na zbudowanie na tym serwerze już od wielu lat. Sam model, który przygotowałem, czeka już od czterech lat na zbudowanie, nawet dłużej, bo od ponad czterech lat, więc nie będę przedłużał, tylko zacznijmy od przygotowań, ponieważ będziemy potrzebować stal. A więc co, przejdźmy może od razu po stal, przejdźmy się, weźmiemy, nie wiem, cztery staki stali na razie, a następnie przejdźmy się do naszej fabryki. A więc idziemy do naszego, naszego kotła. Pójdźmy po prąd. Zbierzemy prąd, postawmy na odbiorze tego, tej energii. O, już kocioł nam zabiera prąd. I następnie wybierzmy już naszego Newaga. Najpierw zaczniemy prawdopodobnie od frame'a, więc tak, trzeba wrzucić pięćdziesiąt osiem. Rzucamy. O, napełniło się. I teraz idziemy wytapiać naszego frame'a. Teraz przygotuję sobie nasz ogromny klucz. Ok, a więc mamy frame'a, już go postawmy sobie gdzieś tutaj obok. O, już zaczyna się prezentować. Kliknijmy na niego i co tutaj potrzebujemy? cztery razy bogie wheelsy, dwa razy bogie casting. Także zajmijmy się tym. Potrzebujemy dwa razy bogie, to jest po pięć, to trzeba wrzucić dziesięć i lecimy. Raz i dwa. Dobra, już mamy dwa. Następnie potrzebujemy bogie wheelsy. Bogie wheelsy potrzebujemy cztery, no to osiem trzeba wrzucić. Wrzucamy osiem stali i bierzemy, kastujemy. Ok, więc mając w ten sposób nasze castingi, dajmy bogie oraz bogie wheelsy. Kolejne. Co potrzebujemy? O, już teraz pełny zestaw. Engine block, fuel tanki, hub, shell i alternator casting. Więc mamy dwie rzeczy z castingów, czyli alternator i engine block. Potrzebujemy tak, alternator tylko dwa, engine block siedem. To dziewięć trzeba wrzucić.
I mamy nasz engine block jeden. Następnie potrzebujemy alternatora. Alternator już jest. Teraz możemy wziąć nasz prąd. No, do kotła raczej nie chcemy, żeby nam też to wpadło, ale jest noc, więc ja szybko wrócę. A więc wróciliśmy i dajemy nasz alternator oraz engine block. Następnie bierzemy large, large wrencha i patrzymy. Potrzebujemy dwa medium plate'y, cztery large plate'y i siedem large plate'ów, czyli jedenaście large i dwa medium. Więc musimy się przejść do tej maszynki tutaj obok, tutaj dokładnie. Tutaj wybierzemy, o, już nawet jest large plate. Dajemy tutaj i następnie wrzucamy naszą stal. Nie stal. Tutaj się chyba wrzucało bloki, więc weźmy craftinga. O właśnie. Jest jeden z large plate. Potrzebujemy takich jeszcze dziesięć. To potrzebujemy zrobić z dziesięć steel bloków.
I made a promise, but I wanna take it back so bad.
Ok, a więc mamy już cztery, to jeszcze siedem. I siedem mamy dokładnie bloków, no to lecimy.
I made a promise, but I wanna take it back so bad. I wanna take it back, but promise me I won't get mad.
O, właśnie mi zjadło jednego fantastycznie. To musimy jeszcze jeden, no trudno. No, no powinniśmy mieć dwanaście, ale jest jedenaście, no trudno. Już się klikło. I teraz następnie potrzebujemy dwa medium. Są cztery nawet z tego, dobrze. To weźmy prąd. Wróćmy z tym prądem do ładowania. Niech się ładuje. A my przechodzimy do już ostatniego. Ostatniego. O! Uwaga, budujemy. Jest już kabinka. O! Fantastycznie to już wygląda. Proszę bardzo. Newag is complete.
Tak on się prezentuje. Obejdziemy sobie go dookoła. Jeszcze tutaj wam wstawię takie przebitki ładne, fantastyczne. Mi się ten model bardzo podoba, jak wyszedł. Jest on jednym z moich pierwszych modeli, więc dlatego musiałem iść na pewne ułatwienia, ale na spokojnie już kolejne modele będą o wiele lepsze. Także co? Jeżeli wejdziemy jeszcze raz do środka tutaj, możecie zobaczyć, jak klikniemy prawym, że to paliwo, które robiliśmy w ostatnim odcinku w rafinerii, trzeba tutaj wlać paliwo. Z tej tutaj oto rafinerii, co tutaj to robi? Oho. No to jestem zaskoczony, to bardzo. To jest zamknięte, to jest zamknięte. Dobra, będziemy musieli się pozbyć wody z tych zbiorników. To jest kolejna rzecz, którą teraz musimy zrobić. Więc najpierw tak, pójdźmy jeszcze po lawę. Weźmy sobie z tych uniwersali. Przetwórzmy to, całą, całą ropę, co jeszcze nam tutaj zalega w tych rurach i będziemy musieli ją przeczyścić, tą wodę, bo coś nam za dużo wypompowało. Także niech to tutaj się przerabia i weźmy od razu, ile tutaj tej wody jest. O, właśnie, to tak przy okazji możemy odłączyć nam tego i zrobimy jeszcze lepszy myk. Tą wodę wykorzystamy tutaj, tak żeby ją gdzieś zużyć. Tutaj mamy sto siedemnaście, to jest sto osiemnaście wiaderek. To dwie te złote będę musiał użyć, które mam. Tank portable. One mogą sto osiemdziesiąt wiaderek, więc akurat. Dobrze, mamy skoń... Jeszcze nie. Jeszcze resztka została. Aha, to nie może się wziąć, bo jest... A nie, dało radę? Jest. Udało się. To na razie weźmy to. Dorzućmy je tutaj. I teraz uwaga, bardzo fantastyczna rzecz, czyli możemy wejść do tego zbiornika i zostawić, żeby była woda. I zobaczcie, leci nam już woda. Teraz musimy tylko pilnować, żeby to się nam zlało.
Nie. A dobrze, już myślałem, że tutaj ropa się zbiera, bo akurat na shaderach to wygląda. Musimy teraz ostrożnie się przyglądać, żeby nie przesadzić, albo użyjmy może, o, w ten sposób tego. I też tutaj otwórzmy ten zawór, żeby to sobie pchało to. Oczyszczamy zbiorniki z tej wody. Ok, i jeden zbiornik już jest rozładowany. I teraz nam brakuje tylko jeszcze z tego zbiornika to wypompować. A, można by było tutaj wodę ustawić? Nie. Ok, ja mam wypompowane. Teraz to musimy wziąć. Damy to, żeby to się zlało, a tutaj wstawimy sobie to. I teraz ważna kwestia, bo wcześniej tam w poprzednim odcinku brałem i serwo do tego używałem, ale nie trzeba. Zobaczcie, bierzemy ten wręcz i po prostu zamieniamy to na dole, ten wylot. Włożmy prąd. Niech się dzieje cała magia. Ok, wypompowana jest cała woda. Bierzemy to, wrzućmy jeszcze, żeby to się przelewało w dół. O, niech się pompuje. I włączmy sobie, żeby te zbiorniki się tutaj nam pompowały ropę. A tego też nam się skończyło. Możemy wziąć tej lawy jeszcze, bo miałem tutaj akurat napełnione osiemdziesiąt wiaderek. No właśnie, to co tutaj jest, patrzcie. Bierzemy to z powrotem, bo to nie jest potrzebne i musimy tylko to, co tutaj jest na niebiesko, zamienić na wylot. I nam już wszystko działa ładnie. Niech nam się ta ropa przetwarza. Jakby to było lekko szersze, to bym tutaj mógł to poszerzyć, albo to trochę zmniejszyć jakoś, to nie wiem jeszcze, co tutaj zrobię tak naprawdę. Tam się zbiera. Zobaczcie, ile tego gazu jest nadwyżki. To tylko można spalić, to jest kompletnie niepotrzebne. I mamy już trzydzieści jeden wiaderek do naszego pociągu. Ach, i jeszcze tam w ostatnim odcinku, co wam pokazywałem tą pompę, to właśnie o to mi chodziło. Tam od razu po nagraniu tamtego odcinka się ta tutaj rura wystawiła. O, i tutaj musiałem to zatkać właśnie, bo ta woda się pompowała, więc akurat tak wyszło. O, i tak wygląda ropa od środka. Takie jest źródełko. A, i możemy od razu pozbierać to. Nie wiem, czy wziąłem tamte... Nie, nie wziąłem tamtych. Możemy to wyzbierać jeszcze. Posprzątać tutaj te resztki, co są. Uniwersale. sześćdziesiąt takich mamy. I trzeba po-, pozbierać te pozostałości, co już pompa nam nie pozbierała. O, sam utknąłem teraz. Och. Najpierw zacznijmy może od góry to zbierać, żeby nie było, bo to nas okropnie spowalnia.
Okej, mamy już sześćdziesiąt, jeszcze tutaj trochę zostało do sprzątania, więc to już weźmiemy do tego zbiornika, nie musimy aż lecieć tak daleko, wystarczy, że zobaczcie, tutaj mamy ten i wlewamy do zbiornika. Tutaj nigdzie więcej chyba nie widzę tej ropy, to tylko tutaj nam zostało to. O, tutaj się do jaskini w ogóle wlewa. Okej, i co? To wszystko? To już tutaj sobie spływa. Dobrze, no nie widzę już żadnej ropy więcej, więc odłóżmy te nasze jeszcze trzydzieści dwa równo. O, jak idealnie. I zwróćmy tą ropę tutaj. Te nasze cele mógłbym nosić w plecaku, ale to zrobię po prostu osobno. Nie chciałem tego dakta wrzucać, bo to jest od wody. Dobrze, możemy klucz już schować. Ładnie tutaj nam się robi wszystko. Ta woda już nam spłynęła? Jeszcze nie. Ale to, to górne chyba mogę już zebrać. Empty, dokładnie. Też nam sto osiemdziesiąt tam zostało. Do tego możemy wrzucić tutaj. Dobrze, potem to się przerobi, wrzucę tutaj. Niech to się robi tam. No już mamy tutaj pełny zbiornik zapasowy siedemset dwadzieścia wiaderek. Tutaj nam już się osiemset siedemdziesiąt już mamy ponad. No i co, niech to nam się tutaj robi, nasze paliwo do pociągów niech się przerabia. Także co, mamy gotową lokomotywę. Tak więc dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Tobie się spodobał ten materiał z budowania S M czterdzieści dwa, to zachęcam do subskrypcji tego kanału i zostawienia łapeczki w górę. Dzięki. A my widzimy się już w sobotę o dwunastej z uruchomienia naszej S M czterdzieści dwa sześć D G i już pierwszych jej testów. A ja się z wami żegnam. Dzięki raz jeszcze za obejrzenie i trzymajcie się. Cześć!